Spaghetti. Każdy w rodzinie znał przepisy babci. Jej spaghetti było legendą, którym cieszyli się wszyscy od pokoleń. Tajemnicą były domowe sosy, długo gotowane mięsa i przede wszystkim specjalny przepis na makaron, którego nigdy nie zdradziła. Ostatnio jednak coś się zmieniło. Po śmierci babci, która odeszła w wieku 94 lat, rodzina zorganizowała spotkanie, aby uczcić jej życie. Moja mama, teraz odpowiedzialna za kontynuację tradycji, przygotowała spaghetti. Ale smak był inny. Było coś dziwnego w sosie, co sprawiało, że każdy kęs wydawał się bardziej osobliwy. Kiedy przyszedł czas na sprzątanie, mama poprosiła mnie o pomoc w kuchni. Podczas mycia naczyń zauważyłem starą, zniszczoną księgę przepisów babci leżącą na blacie. Zawsze zastanawiałem się, co w niej było, więc postanowiłem rzucić okiem. Przewracając pożółkłe strony, natknąłem się na sekcję poświęconą spaghetti. Na końcu przepisu był dopisek, napisany ręką babci. Pamiętaj, aby użyć świeżego mięsa, najlepiej tego z rodziny. Serce mi zamarło. Co to mogło znaczyć? Postanowiłem spytać mamę, ale jej wyraz twarzy sprawił, że się wahałem. Mamo, dlaczego to spaghetti smakuje inaczej? Zapytałem niepewnie. Mama przestała myć talerze i spojrzała na mnie. Jej oczy były zimne i bez wyrazu. To przepis babci, odpowiedziała krótko. Zawsze dbała o to, abyśmy jedli dobrze. Nie mogłem przestać myśleć o tym dziwnym dopisku. Postanowiłem przeszukać piwnicę, gdzie babcia spędzała dużo czasu przed śmiercią. Tam, za starymi skrzyniami i kurzem, znalazłem małe pomieszczenie, które wcześniej nigdy nie widziałem. Drzwi były lekko uchylone, a ze środka dochodził specyficzny zapach. Wszedłem ostrożnie do środka, a widok, który mnie przywitał, sprawił, że serce mi stanęło. Na środku pokoju stał stół, na którym leżały różne narzędzia chirurgiczne, a obok nich ludzkie kości. Części ciał były porozrzucane wokół, a w rogu stała duża zamrażarka. Otworzyłem ją i natychmiast pożałowałem. W środku znajdowały się zamrożone części ciał, ręce, nogi, a nawet głowy. Wszystko poukładane jak mięso w rzeźni. Nagle usłyszałem kroki za sobą. Obróciłem się i zobaczyłem mamę, która patrzyła na mnie z uśmiechem, trzymając w ręku nóż. Teraz już wiesz, skąd pochodzi ten wyjątkowy smak, powiedziała spokojnie. Rodzinne spaghetti to tradycja, którą musimy kontynuować, niezależnie od kosztów. Zanim zdążyłem zareagować, mama ruszyła w moją stronę. Teraz jestem tu, w piwnicy, czekając na swoją kolej. Wiem, że nie ucieknę. Słyszę kroki mamy, która znów przygotowuje obiad. Ciekawe, kto będzie kolejnym składnikiem naszej rodzinnej tradycji?